Cześć, witajcie. Wiem, że długo mnie tutaj nie było, ale mam dużo teraz na głowie, ponieważ organizuję różowy piknik, który odbędzie się w najbliższą sobotę w Radomsku, więc jeśli jesteście gdzieś z okolic, bądź, bądź będziecie przejazdem w Radomsku, to zapraszam serdecznie. Startujemy o szesnastej, będzie multum atrakcji, ale nie o tym dziś będę mówiła. Ostatnio z koleżanką zaczęłyśmy rozmawiać na temat żałoby. Tematu mega ciężkiego, dla mnie traumatycznego, myślę jak dla większości osób. Sorry, że z takim lekkim uśmiechem, ale bo tak zrozumiałam to, co powiedziałam, tak? I ona powiedziała mi, ponieważ niedawno straciła bliską sercu osobę, że nie może słuchać, jak ktoś jej mówi, że będzie dobrze. Potwierdzam, tego się nie da słuchać. Nic nie będzie już dobrze, bo życie nie będzie takie samo jak przed odejściem tej osoby. Mój tata zmarł kilka lat temu, dłuższy czas chorował i powiedzenie, że osoba, która choruje, ma czas, żeby się pożegnać z najbliższymi, a najbliżsi mają możliwość się przygotować na tą chwilę, no to jest dziwne, bo a takie rzeczy nie da się przygotować. Yy, I tak sobie myślę, że mimo tego, że człowiek gdzieś tam z tyłu w głowie ma taką świadomość, że taka chwila nadejdzie i spotka każdego z nas, to jednak yy, kiedy nadchodzi informacja o tym, że ktoś z naszych bliskich odszedł, no to to są sytuacje, na co w życiu nikt nie jest przygotowany. To nie da się tak na to przygotować, nie da się jakoś tego wytłumaczyć. Ja nigdy nie zapomnę telefonu od mojej babci przed szóstą rano z informacją, że mój tata umarł. Do końca nie pamiętam, co wtedy się działo, tak troszeczkę za mgłą. Mój piesek oczywiście. Pamiętam moją wielką histerię, płacz, krzyk, przytulanie męża i taką w głowie taką myśl, że muszę poinformować moją siostrę, która mieszka na co dzień w Niemczech. Muszę poinformować rodzinę i tak y, adekwatnie do mojego charakteru przeszłam w zadaniowość. Organizację mszy, o, organizację pochówku, załatwienie wszystkich spraw formalnych. Więc kiedy pojechałam i zobaczyłam tatę ostatni raz, y, Pękało mi serce. Chyba pierwszy raz w życiu yy, tak płakałam, yy, będąc osobą dorosłą, yy, że się zanosiłam z płaczu. Jako dziecko pewnie tak robiłam, ale jako osoba dorosła nie zdarzyło mi się jeszcze tak płakać. Yy, To, co miałam wtedy w głowie, nawet do końca nie pamiętam, nie będę ściemniała, że pamiętam, bo to nie ma w tym momencie żadnego znaczenia. Ale co Wam chciałam powiedzieć a propos rozmowy z koleżanką, bo ja tak będę oczywiście zawsze przeskakuję, jeśli chodzi o rozmowę, <laughs> więc norma. I koleżanka właśnie powiedziała, że yy, czas nie leczy ran. Yy, ja jej powiedziałam, że według mnie czas przyzwyczaja do bólu. A ona powiedziała, że według niej jest coraz gorzej. Ona bardzo niedawno straciła osobę bliską, więc yy, też zaczęłam wspominać, jak to było, kiedy mój tata odszedł. I rzeczywiście, że kiedy myślałam, że najgorszym momentem będzie moment yy, pogrzebu yy, i dla mnie niesienie urny z moją siostrą, to było najcięższe trzy kilogramy w życiu, jakie niosłam, bo niosłyśmy we dwie urnę z prochami mojego taty. Yy, I myślałam, że po tym pogrzebie będzie wszystko, jakoś po prostu przejdziemy do życia. Nie powiem, że wrócimy do normalności, bo do tej pory nie wróciliśmy do normalności, bo się już nie da wrócić do normalności, bo nic już nie będzie takie samo, ale to było takie czekanie na to ostatnie pożegnanie. Ale po pogrzebie było dużo gorzej. Pierwsze święta bez taty, po dzień dzisiejszy, kiedy są święta Bożego Narodzenia, wieszamy na choince bombkę w kształcie gitary. Bardzo często na Instagramie zdjęcie wrzucam, bądź relację właśnie z tą bombką. To jest taka symbolika, że tata mój jest z nami, taką samą bombkę ma moja babcia, czyli mama mojego taty. I taką samą bombkę ma też moja y, siostra. Więc w trzech domach podczas świąt symbolicznie mój tata jest z nami. Pierwszy dzień taty bez taty. Pierwszy dzień dziadka bez dziadka dla mojego syna. Dziadek, który mimo tego, że chorował, miał problemy z chodzeniem, yy, grał z nim w piłkę i to są takie wspaniałe wspomnienia, które ja staram się pielęgnować i dbam o to. Yy, bardzo często wspominam różne sytuacje związane z moim tatą, takie zabawne. Yy, I tak myślę sobie, że rzeczywiście ta moja koleżanka miała rację, ale rację mam też ja. Bo na początku rzeczywiście ta tęsknota i ból w sercu wydaje się być większą, większą rozpaczą, nabiera większych rozmiarów niż niż w trakcie na przykład pogrzebu. Że to z dnia na dzień nie jest lepiej, tylko jest jeszcze gorzej. Ale w pewnym momencie przychodzi taki moment, że rzeczywiście ten czas nas przyzwyczaja do bólu. I robimy się troszeczkę na to odporni, ale yy, to jest też tak indywidualna kwestia, że to są moje odczucia i ja tak, tak uważam i tak sądzę. Yy, I powiem Wam, że na przykład bardzo, ale to bardzo mnie irytuje, jak ktoś yy, ocenia zachowanie osób, które straciły kogoś bliskiego, bo na przykład tak nie wypada się zachować, bo tak nie wypada się ubierać, bo oczywiście musisz chodzić na czarno, musisz mieć smutek wypisany na twarzy, łkać po kątach i yy, broń Boże na żadnej imprezy nie wychodzić, a już uśmiechać się to już w ogóle, nie? To nie jest tak. Moim zdaniem każdy ma prawo do tego, żeby tą żałobę przeżywać po swojemu. Ja osobiście uważam, że żałobę nosi się w sercu i nie chodziłam na czarno ubrana, kiedy zmarł mój tata. Yy, nie siedziałam w kącie, nie płakałam, chociaż to i tak yy, było dla mnie ciężkie. Ale starałam się znaleźć odskocznię od tego, żeby nie myśleć. I yy, strasznie szanuję to, jak każdy chce przeżywać tą żałobę i jeśli ma odwagę robić to po swojemu. Mam taką znajomą, która niedawno pochowała swoje dziecko. Synek, który miał niecałe dwa lata, chorował na raka. Yy, I powiem Wam, że jestem pełna podziwu dla tej dziewczyny, bo ja sobie nie potrafię wyobrazić tego, co ona przeszła. Naprawdę. Ja mam bardzo yy, wprost nieograniczoną wyobraźnię, ale takiego dramatu, takiej tragedii yy, na taką skalę nie jestem sobie w stanie wytłumaczyć. Teraz dziewczyna jest w ciąży. I życzę jej po prostu z całego serca, żeby spotykało ją w życiu tylko to, co jest dobre. I ona nie chodzi na czarno ubrana. I mimo tego, że niedawno pochowała syna i teraz jest w ciąży i pewnie są różne komentarze dziwne, że jak to już ciąża, przecież niedawno pochowała dziecka. No pewnie, bo przecież, no słuchajcie, świat się nie zatrzymał. Dla nas może się zatrzymał. W pewnym stopniu. W stopniu na przykład rodzinnym, emocjonalnym i trochę może nawet zatrzymaliśmy się, jeśli chodzi o naszą wiarę, bo ja jestem przed osobą wierzącą. I, i może wtedy zaczęliśmy wątpić, ale cały świat się nie zatrzymał, to wszystko idzie dalej i mm, trzeba jakoś podejść do tego i znaleźć swój sposób. I dla mnie ocenianie innych osób, jak radzą sobie z taką y, dramatyczną sytuacją, jest po prostu poniżej poziomu kultury. To jest moje zdanie. Oczywiście możecie się z tym nie zgodzić, ale ja uważam, że każdemu należy dać przyzwolenie na to, żeby tą żałobę nosił w sercu, bądź uzewnętrzniał ją, ale żeby robił to po prostu po swojemu. Bo łatwo jest powiedzieć, że albo ja to nie wiem normalnie, ja to bym to inaczej zrobiła, nie będąc w takiej sytuacji. My Polacy y, mamy coś takiego w sobie, że bardzo często lubimy sobie tak po prostu pogadać. Jesteśmy specjalistami w każdej praktycznie dziedzinie sportu, polityki, medycyny, łomatko, wszystko. Y, tylko że trzeba mieć taką mądrość swoją życiową. Ja nie mówię, że ja jestem mądra, broń Boże, ale do tego doszłam dzięki lekom i dzięki terapii. I yy, temu, że co chwileczkę jakieś dramaty nawiedzają moje życie. Że po prostu trzeba pozwolić yy, osobom robić to po swojemu. Nikt nie musi być yy, standardowy, nikt nie musi mieć yy, schematycznie działać, bo tak to by było wszystko nudno. Jesteśmy taką indywidualnością, że każdy z nas ma inne potrzeby, każdy z nas ma inne poczucie wartości. Dla niektórych liczy się bardziej to czy tamto, dla innych będzie się w ogóle liczyła odwrotność, nie będą w ogóle brali pod uwagę to, co, co ci pierwsi stawiają na samym szczycie. Więc powiem Wam, że yy, najlepiej dla mnie, moim zdaniem, i to, co mi najbardziej pomagało, kiedy miałam gorsze dni, kiedy mm, tata odszedł, słowo będzie dobrze, albo musisz być silna, nie możesz teraz płakać, nie możesz się załamywać. Gówno prawda, ja wcale nic nie muszę i wcale nie musi być dobrze. Bardziej dla mnie liczyło się to, że ktoś do mnie podszedł, złożył kondolencje i powiedział: jestem z tobą. To dużo znaczyło. I wiem, że dużo, mój piesek znowu, dużo osób nie wie, co powiedzieć w takiej sytuacji, ale yy, ze własnego doświadczenia, yy, Boże, jak ja się garbię, <laughs> z tego, co przeżyłam, uważam, że zwykła obecność yy, drugiej osoby jest mega ważna. Bardziej ważna niż niektóre słowa. Myślę, że podanie chusteczki, podanie ręki, przytulenie to jest to. Kiedy nie wiemy, co mamy powiedzieć, to po prostu nie mówmy nic. To nie znaczy, że nie współczujemy yy, i to nie znaczy, że nie utożsamiamy się z tą osobą. Po prostu jest nam przykro. Tylko myślę, że są takie sytuacje w życiu, gdzie słowa są zbędne. I to jest tego przykład. Broń Boże, ocenianie innych osób.
Wiecie, co innego to jest, jeśli ktoś na przykład yy, prosi Cię o opinię, prosi Cię, słuchaj, a Ty co byś zrobiła, jak byś się zachowała? Yy, to jest, yy, przyzwo- da, da Ci ktoś przyzwolenie na to, że możesz wyrazić swoje zdanie, a ta osoba sobie z tym Twoim zdaniem zrobi, co będzie chciała. Albo weźmie do serca, albo po prostu będzie miała to w czterech literach. Ale tak jakby ja y, pytam o zdanie, zawsze mówię szczerze i mogę kogoś na przykład bardzo, bardzo lubić, a jeśli będę miała na przykład negatywną opinię na dany temat, ja nie będę się liczyła z tym, że kogoś urażę, bo ten ktoś pytał moje zdanie. Więc ja wychodzę z założenia, że muszę być szczera. A to, że się potem ktoś obraża, to, to mnie zbytnio już nie interesuje, bo ten ktoś sam tego chciał. I tak jak ja na przykład nie życzę sobie, żeby ktoś oceniał moje zachowanie, jeśli oczywiście to nie poproszę, nie zapytam wprost, jak to wygląda z zewnątrz, tej osoby zdaniem, to dla mnie takie gadanie za plecami jest trochę, trochę słabe. Uważam, że tacy ludzie nie są nic warci, ale to jest całkowicie inna sprawa, jak zwykle odchodzę od tematu, ale mieliśmy mówić o żałobie. Tak, tam słychać mojego syna, i, który się bawi ze swoim bratem ciotecznym. <laughs> Jak no, chłopaki mówię, chłopaki, będę nagrywała, więc proszę bądźcie ciszej, ale ośmiolatkowy to w ogóle, więc ja nawet się już nic nie odzywam. Yy, więc powiem Wam, że nie ma złotego środka na żałobę. Każdy potrzebuje tyle czasu, yy, ile potrzebuje, żeby sobie, żeby uporać się z niektórymi rzeczami, albo mówienie drugiej osoby, namawianie do tego, żeby pójść do specjalisty, psychologa po pomoc, też nic nie daje. Ludzie są tak skonstruowani, że jeśli robią coś wbrew sobie, to przynosi to wprost odwrotny skutek. Jeśli ktoś potrzebuje pomocy, myślę, że lekko ukierunkowany będzie szukał pomocy. I pójdzie do tego lekarza, pójdzie do psychologa, porozmawia szczerze wszystko. Ale jeśli ktoś tego nie chce, nie możemy nikogo zmuszać, bo ja przynajmniej taka jestem, może trochę uparta i trochę jak mała mi. Ale yy, zawsze taka byłam, że trochę tak z wrednością, jeśli ktoś mówił, że mam iść w prawo, szłam w lewo. Yy, I zawsze na tym dobrze wychodziłam. I byłam, wiecie, swoje sumienie i, i, i w zgodzie ze sobą robiłam coś. Yy, kiedy umarł mój tata, dla mnie pewien etap się zakończył. Yy, tylko że nie etap, yy, jakby to nazwać, Tak jakbym po prostu w tym momencie została y, sama. Tak się poczułam. Mimo tego, że y, miałam rodzinę, miałam siostrę, babcię, mamę, to jednak tak wszystko to ja poczułam się strasznie sama. Ja z moim tatą mieliśmy bardzo dużo y, wspólnych pasji. To on zaszczepił we mnie miłość do Lady Panku, Perfektu, Bajmu. I słuchajcie, y, mówi się, że y, osoba, która odchodzi, y, przychodzi do y, kogoś w nocy w czasie snu, y, ponieważ ma jakąś niezałatwioną sprawę z tą osobą. Mój tata przychodził do mojej siostry, do mojej kuzynki, do mojej cioci, do mojej babci. Do mnie nie przyszedł ani razu. I ja taka byłam trochę zła na niego. Mówię, wiesz co, tata, do wszystkich przychodzisz, tylko nie do mnie, nie? Tak chciałam go zobaczyć, żeby go po prostu zobaczyć w śnie. Yy, I, i, i to się nie stało. Ja zazdrościłam. Takie głupie uczucie, zazdrość, wiem. Zazdrościłam mojej siostrze, że mogła go zobaczyć. Pytałam, ale co mówił, jak się zachowywał, jak wyglądał. To są naprawdę niesamowite rzeczy. I no, moja siostra mówiła, że o czymś tam mówił, uśmiechał się, bawił się z Zuzią, czyli jej córką. I słuchajcie, ja kiedy miałam już tak dość, naprawdę, było mi tak mega przykro, że nie było mi dane mieć takiego snu. Był Sylwester. I mój tata bardzo często ym, puszczał piosenkę Nie płacz Ewka. Wiecie, żegnam was, już wiem, nie załatwię wszystkich pilnych spraw. I nie potrafię tego wytłumaczyć, ale kiedy wyszliśmy o godzinie dwunastej yy, na zimne ognie przed dom mojej koleżanki, puściliśmy randomową muzykę i wiecie, dwunasta, my tam szampan, wszystko, nie? Bo to było jakiś czas temu. Yy, I nagle, kiedy zrobiło się cicho na dworze, po prostu wszystkie fajerwerki yy, gdzieś z oddali przestały, yy, przestało być słychać, nasze zimne ognie się skończyły, wszyscy złożyliśmy sobie życzenia, wszyscy usłyszeliśmy: żegnam was, już wiem. I wtedy ja się popłakałam i teraz też mam łzy w oczach, bo wiedziałam, że on wtedy ze mną był. I to dla mnie, więc wierzę, że on tutaj jest, że on patrzy na mnie i mimo tego, że na przykład teraz w moim życiu dzieje się bardzo dużo rzeczy, takich pozytywnych, żałuję, że go nie ma, że nie widzi tego i nie powie mi, że jest ze mnie dumny, jak zawsze to mówił. I to jest dosyć ciężkie, ale wiem, że są takie drobiazgi, yy, którymi on pokazuje, że on ze mną jest. I wierzę w to, że gdzieś tam z góry na mnie patrzy i jest dumny, nie?
Mijają kolejne lata i jest po prostu coraz ciężej obchodzić różne święta. Czas mnie przyzwyczaił do tego uczucia, ale nie przyzwyczai mnie nigdy i nigdy się z tym nie pogodzę, że ja już go nigdy nie zobaczę, że nie pojadę do niego na kawę, może spotkamy się dopiero po tamtej stronie. Nie? To jest ciężkie. I to myślę, że to jest... Tego się nie da zrozumieć. I myślę, że osoby, które yy, tak przeżywają śmierć bliskiej osoby, zrozumieją, o czym mówię. Ale wspominam bardzo często tego, ten Sylwester, bo ja wtedy po prostu się popłakałam. Moja najlepsza przyjaciółka spojrzała na mnie i zaczęła też, wiecie, warga. I zaczęła chodzić, nie? I ja mówię, Olka, ty to słyszałaś? Irek tutaj był. On tu był. Był mój tata, tutaj był. Dał mi jasny sygnał, że jest. Że po prostu ze mną miał wszystko załatwione. Że ze mną się pożegnał. Ale była też taka sytuacja przed pogrzebem, że ja byłam niedługo po operacji, bo miałam bardzo duże też wyrzuty sumienia, że w noc, w którą zmarł tata, dzwoniła do mnie moja babcia, tego telefonu nie odebrałam, bo akurat przyjechałam z Gdańska, byłam bardzo zmęczona. I następnego dnia, kiedy zadzwoniła, dowiedziałam się, to miałam takie wyrzuty sumienia, że może gdybym pojechała. Prawda jest taka, że nic bym nie zrobiła, bo pogotowie powiedziało już, że żeby lepiej został w domu, żeby odszedł wśród bliskich w swoim domu. I kiedy wszystkie formalności dopełniliśmy, to jest coś takiego jak pożegnanie przed kremacją. I to był moment, w którym kolejny raz znienawidziłam swojej choroby. W dzień, kiedy miało być pożegnanie taty, bardzo kameralne wśród najbliższych, dzień przed tym, kiedy miał być skremowany, obudziłam się rano i okazało się, że po raz kolejny poszły mi szwy w piersi, musiałam jechać do lekarza. A że mojego lekarza nie było w Polsce, jechałam do lekarzy i jego znajomych, którzy akurat operowali. Nie zdążyłam. Nie zdążyłam ostatni raz go zobaczyć. I to był moment po raz kolejny, kiedy znienawidziłam tą chorobę. Że przez raka znowu coś mi ominęło. I tak nie zdążyłam, oczywiście wszyscy mi tłumaczyli, że przecież się z nim pożegnałam, że, yy, że, że to nieważne, że wszystko jakoś będzie. Ale to właśnie wszystko jakoś będzie dla mnie. Yy, dla mnie to było traumatyczne. Nadużywam tego słowa, ale ja nie znajduję żadnego synonimu w tym momencie. I ja yy, nie potrafiłam wybaczyć sobie, że mnie nie było, bo bardzo chciałam go zobaczyć. Nie udało mi się. Yy, więc to był kolejny raz, kiedy znienawidziłam swoją chorobę. Yy, nie, znawi- nie znienawidziłam siebie, tylko chorobę. I powiem Wam, że żałobę będę nosiła chyba do końca życia. Yy, I myślę, że tutaj dobrych słów nie ma. Więc jeśli teraz na przykład macie kogoś znajomego, który przechodzi takie chwile, które ja przechodziłam jakiś czas temu, po prostu bądźcie z tą osobą. Nie ma nic bardziej ważnego niż obecność, podanie chusteczki. Po prostu wsparcie. Słowa nieraz nie wyrażają tyle, co byśmy chcieli. I nieraz nie możemy powiedzieć nic, bo nie wiemy co. Więc jak nie wiemy co, to nie mówmy nic. I nie, nie mówcie, błagam, że będzie dobrze, bo nikt tego nie wie i takich zapewnień nie potrzebujemy. Tak mnie naszło na taki smutny temat, ale myślę, że bardzo ważny i tak może komuś to pomoże. Słuchajcie, kończę. Ym, mam nadzieję, że teraz będę częściej nagrywać filmiki, ale naprawdę dużo się u mnie dzieje i, i w takich chwilach mi naprawdę też jest bardzo ciężko, bo bardzo brakuje mi właśnie taty. Yy, szkoda, że nie mógł dożyć momentu, w którym zobaczyłby, co robi jego córka. Ale myślę, że tam z góry patrzy na mnie i śpiewa szklankę wody, daj mu. Trzymajcie się cieplutko i mam nadzieję, że Was zbytnio w depresyjne stany nie wprowadziłam. O Boże, tak, wiem, paznokcie mam połamane i zrobione, ale no niestety hybrydy nie są dla mnie. Trzymajcie się cieplutko i życzę Wam dobrego dnia.